Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом.
Wczesnym rankiem dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku wyruszyliśmy z Lublina na Ukrainę. Trasa wiodła przez Krasnystaw, Zamość, Tomaszów Lubelski do przejścia granicznego w Hrebennem.
Калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Pan Stanisław, mistrz kierownicy, nie zwracał uwagi na rozbawione towarzystwo.
І Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
I już o godzinie jedenastej, po szybkiej odprawie paszportowej, jechaliśmy do Żółkwi.
Нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Ukraina, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну.
Żółkiew została założona w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przez hetmana polnego koronnego Stanisława Żółkiewskiego herbu Lubicz. Miasto wraz z zamkiem zaprojektował Paweł Szczęśliwy, który był jednym z przedstawicieli szkoły włoskiej architektury. Żółkiewski chciał bowiem, aby jego miasto przypominało renesansowy Zamość, który było także miastem prywatnym.
Miasto założono na planie nieregularnego pięcioboku z zamkiem oraz rynkiem i przylegającą do niego kolegiatą. Żółkiew otoczona przez mury obronne z czterema bramami, brama zwierzyniecka i część murów zachowały się do dzisiaj. Budowę miasta dokończyła małżonka fundatora Regina, która po tragicznej śmierci Stanisława Żółkiewskiego w bitwie pod Cecorą w roku tysiąc sześćset dwudziestym stała się wraz z synem Janem właścicielką Żółkwi. Żółkiew była ulubioną rezydencją króla Jana trzeciego Sobieskiego, który najwięcej czasu spędzał w Żółkwi. To właśnie królowi Sobieskiemu zawdzięcza się przebudowę żółkiewskiego zamku, który stał się iście królewską rezydencją.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, Наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина.
Truskawiec, miasto w obwodzie lwowskim, w rejonie drohobyckim Ukrainy. Położone u stóp Gorganów nad rzeką Pomiarką w odległości dziewięćdziesiąt kilometrów od Lwowa i osiem kilometrów od Drohobycza. Pierwsze wzmianki pochodzą z roku tysiąc czterysta dwudziestego siódmego jako część polskich dóbr królewskich. W tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku powstały tu pierwsze niewielkie zakłady kąpielowe. Dzisiaj w nowoczesnym na skalę europejską hotelu uzdrowiskowym Lisowa Pisnia znaleźliśmy wypoczynek i zabiegi balneologiczne. Goście hotelu uzdrowiskowego Lisowa Pisnia mają do dyspozycji jedno, dwu- lub trzypokojowe apartamenty o powierzchni od czterdziestu do sześćdziesięciu metrów kwadratowych. W każdym apartamencie jest w pełni wyposażona kuchnia. Hotel jest położony w cichym i spokojnym zakątku miasta, w zielonej, leśnej części kurortu Truskawiec. To idealne miejsce do wypoczynku, ucieczki od codziennych trosk. Tu można odpocząć fizycznie i psychicznie, nabrać sił i energii wśród niczym nieskalanej przyrody.
W okresie drugiej Rzeczypospolitej Truskawiec był najmłodszym i bardzo modnym uzdrowiskiem w Polsce. W okresie międzywojennym w Truskawcu zbudowano dwieście osiemdziesiąt sześć willi, hoteli i pensjonatów. W okresie dwudziestolecia międzywojennego Truskawiec trzykrotnie otrzymał złoty medal jako najlepsze uzdrowisko Polski. Wypoczywali tu między innymi Stanisław Wojciechowski, Józef Piłsudski, gościli tu premier Austrii i prezydenci Estonii i Turcji.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину
Schodnica to osiedle typu miejskiego wchodzące w skład miasta na prawach rejonu Borysławskiego obwodu lwowskiego.
до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш?
W drugiej Rzeczypospolitej miejscowość była siedzibą gminy wiejskiej. Obecnie liczy dwa tysiące trzysta mieszkańców i rozwija się dzięki źródłom wody mineralnej Naftusia. Powstają nowe pensjonaty, hotele i kwatery balneologiczne. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku w Schodnicy rozpoczęto wydobycie ropy naftowej oraz w późniejszym terminie ozokerytu, czyli wosku ziemnego.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku na terenie Schodnicy odkryto źródła wody mineralnej. Mają one właściwości lecznicze.
Park Narodowy Beskidy Skolskie, zlokalizowany w obwodzie lwowskim w rejonach turczańskim, starosamborskim, drohobyckim oraz skolskim. Powstał pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jego powierzchnia łączna wynosi trzydzieści pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt cztery hektarów. W dwa tysiące dziesiątym roku na teren parku przewieziono częściowo z Polski, częściowo z Hiszpanii stado dwudziestu żubrów europejskich w celu osiedlenia zwierząt na terenie parku. Przez teren parku płyną dwie rzeki, Stryj i Opór.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Matka, ojciec śpi, ojciec, matka śpi, otwórz dziewczę drzwi. Cyk, cyk, skrzypią drzwi, Jasiu, nie otworzę ci. Cyk, cyk, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły. Cyk, cyk, szczekną psy, będą plotki w całej wsi. Jasiu, nie zwlekaj, ojciec idzie, uciekaj. A z rana, z rana, pięknie ubrana.
Tak samo będzie.
I W okienku, jak
A wiem kto. Ta z Nałęczowa.
Nie, przetrzepali, to może innym razem, przetrzepali ich
Justyna.
malowana, stoi w okienku, jak doniczce
pierwszych, bo ja siedziałam z przodu i widziałam i mówię, słuchajcie, przetrzepali ich wysadzili,
Ale ta z Nałęczowa, bo ona
kwiat.
na kanał poszedł
była
Oczy pełne
autokar.
pierwszym płotkiem.
łez, zamknął jej się świat.
No i jak jesteśmy w Nałęczowie, ona weszła do pokoju.
Cyk, cyk, skrzypią drzwi, Jasiu,
No
Może innym razem, a
nie
nie, nie, nie.
wtedy nas...
otworzę ci.
No i tego. I się męczyłam ze swoimi, ja tą dziewczynę znam.
Cyk, cyk, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły.
W końcu ja mówię, tyle. Ona była z nami we Lwowie. Czekaj, mówię, to ja ją I tak, co dziwnego, mojego pamiętała, mówię, nie.
Cyk, cyk, szczekną psy, będą plotki w całej wsi.
No. Ale właśnie mówiła, ja Jakaś żeśmy byli.
Jasiu, nie zwlekaj, ojciec idzie, uciekaj.
Ja mówię, ja ci była.
Druga wersja.
Ja mówię, no ale to
Dalej, słuchajcie,
Drohobycz, miasto rejonowe na Ukrainie, w obwodzie lwowskim, położone nad Tyśmienicą w Beskidach Brzeżnych. W dwa tysiące pierwszym roku liczyło ponad siedemdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców. Powstanie miasta jest ściśle związane z jego położeniem na tak zwanym szlaku solnym i z wydobyciem soli w okolicach. Pierwsze wzmianki o grodzie pochodzą z okresu Rusi Kijowskiej. Po przyłączeniu przez Kazimierza trzeciego Wielkiego Rusi Czerwonej do Królestwa Polskiego miasto przeżyło swój pierwszy okres dynamicznego rozwoju. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku król Władysław Jagiełło ufundował istniejący do dziś kościół farny, a w tysiąc czterysta dwudziestym drugim nadał miastu prawa magdeburskie. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku w wyniku najazdu tureckiego i tatarskiego znaczna część miasta została zniszczona. W tysiąc sześćset szesnastym roku starosta królewski zezwolił Żydom na osiedlenie się na przedmieściach miasta.
Podczas wojen kozackich w siedemnastym wieku miasto było bardzo często niszczone. W tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku kozacy dokonali rzezi mieszkańców w kościele farnym, po którym to wydarzeniu zamurowano wejście do świątyni, przez które wdarli się najeźdźcy.
Każdy ma coś drogiego, coś dla serca miłego. Ten ma swoją kochankę, tamten wina szklankę ma znów. Jeden
Lwów założony w tysiąc dwieście pięćdziesiątym roku przez króla Daniela pierwszego Halickiego, który nazwał miasto Lwowem na cześć swojego syna Lwa. W latach tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym do tysiąc trzysta siedemdziesiątego wszedł w skład Królestwa Polskiego. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku do tysiąc trzysta osiemdziesiątego siódmego jest w składzie Królestwa Węgier. Od tysiąc trzysta osiemdziesiątego siódmego roku do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego ponownie w składzie Królestwa Polskiego i Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Od tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku był stolicą województwa ruskiego Korony. W okresie zaborów był jednym z najważniejszych ośrodków nauki, oświaty i kultury polskiej oraz centrum politycznym i stolicą Galicji.
Te szanowania padam do nóg, bądź zdrów, ma tylko jeden Lwów.